Jezu mój Jezu, dziś do Ciebie mówić chcę. Ty mi dajesz swojego ducha, uwielbiam Cię. Ty mi dajesz swojego ducha, uwielbiam Cię. Przywołuję Ducha Świętego przed rozważaniem Jego słowa. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata. Wprowadź do Twoich u tych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie mój i Boże, kocham Cię nade wszystko. Kocham Cię więcej niż wczoraj, więcej niż rano. Przepraszam, to nie dam. Tobie, Panie, oddaję mój język. Niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Jezus Chrystus. Proszę, usiądźcie wygodnie. Moi kochani, biorę was w dalsze rozważanie o Słowie Bożym. Od poniedziałku, już po niedzieli, zacznę rozważania o dziesięciu przykazaniach.
Przypominam, chcę wam pokazać wielkość i potęgę Słowa Bożego, działanie Boga. Stąd Pan Jezus nakazuje, jeśli pragnę kobiety wyrzucić z prezbiterium, muszę was nauczyć wielkiego szacunku do Słowa Bożego, że Słowo to Bóg, to działanie Boga. Jestem przy pierwszym punkcie tych naszych materiałów. Kończę dzisiaj. Słowo Boże, obecność Boga. W Słowie Bożym moc Słowa Bożego, odpowiedzialność. Kończyłem myśl na przedwczorajszym kazaniu. Przyniosłem, przychodząc na świat, przyniosłem wam pokój jako obietnicę. Nie, że gotowy towar, tylko jako obietnicę. A miecz jako prawdę. A słowo jest mieczem Boga. Jeśli mówicie prawdę, automatycznie co uruchamiacie? Przeciwników. Właśnie. Niepokoje. Słowo Boże nie należy do słów demokratycznych, tolerancyjnych, gdzie umiejscowi wszyscy się tym potrafią odnaleźć ze swoimi światami. Wszyscy się potrafią odnaleźć, ale w świecie Boga. Przyniosłem wam więc miecz jako prawdę. Nakazałem wam walczyć o moje królestwo. Przecież modlimy się. Przyjdź królestwo Twoje. Ono przyjdzie, ale muszą być spełniane warunki. A bitwa o królestwo jest nieprawdopodobna na płaszczyźnie ciała, jak i na płaszczyźnie ducha. Więc kazałem, mówi Pan, wam walczyć o moje królestwo, aby zapanował pokój. Pokój jest wypadkową wielkiego wysiłku i triumfu prawdy.
Mamy dzisiaj większe rozeznanie, więc rozumiemy, dlaczego tak nasi przywódcy na ziemi polskiej boją się króla i intronizacji. Bo nie chcą usłyszeć gołej prawdy o sobie. A jak król przyjdzie, to zrobi porządki. Walczyć o królestwo moje, aby zapanował pokój, a nie wprowadzać spokój i wyciszać tych, którzy go burzą. Efekt takiej polityki duszpasterskiej jest następujący. Pustoszeją nam na gwałt na naszych oczach kościoły. Mniej spowiedzi, masowo ludzie opuszczają msze święte niedzielne, mniej dominikantes, nie ma powołań. No i za chwilę przyjdzie to, co jest we Francji czy w Holandii. Będziemy sprzedawali kościoły, bo będziemy już trupami. Zważcie na moje słowa, mówi Pan. Nie, pojli, nie, pojęli, nie pojęliście mnie wówczas i nie pojmiecie mnie teraz. Dzieci, jest to przerażające, ale prawdziwe. Jak byłem na zjeździe rocznikowym, może jeden z moich kolegów faryzeuszy jest na tym brzegu, a reszta dzieci nie pojęli wówczas i nie pojmą teraz. A już w najgorszym stanie są uczeni w piśmie. Pan Jezus mówi, słowo, które nikomu nie wadzi, nie jest słowem Boga. Dlatego media uwielbiały świętej pamięci biskupa arcybiskupa Gocłowskiego, Dominikanina X, świętej pamięci biskupa Tadeusza Pieronka. No, mówili słowa, które nikomu nie wadziły. A słowo, które nikomu nie wadzi, nie jest słowem Boga. Bogu dzięki, że mój przełożony na uczelni świętej pamięci Tadeusz biskup Pieronek złapał się do czyśćca i przychodzi i błaga o modlitwy. Tam dopiero ma poznanie.
Więc zapamiętać słowie sobie, słowo, które nikomu nie wadzi, nie jest słowem Boga. I Kościół to perfekcyjnie umie stosować. Nie będzie mówił słowa piekło, bo ono wadzi. Powie Szeol, połowę nie wie, co to jest. Czyste. Po co mówić człowiek grzesznik, jak można mówić pełniący nieprawość? Wiecie, to tak szerokie. Po co powiedzieć komuś, że jest głupi? Nieroztropny. Czyli wyjątkowo mądry, tylko nieroztropny. Więc trzeba zmienić Ewangelię. O pannach mądrych dawniej było i głupich, a dziś jest roztropnych i nieroztropnych. Na waszych oczach tworzy się w Kościele koncepcję słowa, która nikomu nie wadzi, a wręcz zachęca was, abyście porzucali żony, mężów, zakładali inne wspólnoty, przechodzili na islam. A jak będzie upalnie w Polsce, to to przejdźcie na indianizm. Bo do tego trzeba strój, strój dokomponować, takich dużych listków u nas nie ma. No, to, no ale no coś trzeba wymyślić, przecież jesteście tak biegli. Przyglądnijcie się, przypatrzcie się, rozmyślcie, a później stańcie się nimi. Dlatego Pan Jezus tu mówi na temat swojego słowa. Czy nie zwaśniłem całego Izraela? Wiecie, jaka była nienawiść do Zbawiciela, jak się czyta Marię Valtorta, kiedy niósł krzyż? Ty śliczny, mówiłeś, że z, z krzyża zejdzie, zejdź. Co się wtedy działo? Co wy myślicie? Że za Panem Jezusem latały całe rodziny? Wszystko było podzielone. I Pan Bóg się pyta o to, co postawił w pytaniu, czy nie zwaśniłem całego Izraela? Czy jest to zbyt wielka cena za prawdę, że się zwaśniło Izraela? Kuria przed dziesięciu laty zarzucała mi, że moje kazania waśnią rodziny, rozbija małżeństwa.
Dlatego Pan Bóg się pyta do nas, nam, czy w takim razie ma nie mówić nam słowa? Ma zamilknąć? Pyta się, ależ nie wszyscy ją pojmą, z góry to wie. Czy to powód, aby ją odrzucać, prawdę i słowo Boga? Gdybyśmy chcieli akceptację wszystkich? Iluż tych ludzi zaakceptowało Pana Jezusa? Dzieci mieli dużo więcej korzyści z Zbawiciela niż wy, bo ich karmił, tłumnie uzdrawiał, masowo kapujecie? Czynił nieprawdopodobne cuda, wskrzeszał. W ciągu trzech lat zrobił taki szum w Palestynie, że się nim i zajęło Imperium Rzymskie, a faryzeusze znacie, co się wydarzyło po wjeździe do Jerozolimy. We wszystkich ponad pięćset synagog na ziemi palestyńskiej był list gończy za Jezusem. Jezus musiał uciec na pustynię, by doczekać do piątku. List gończy ichniejszego episkopatu i to wisiało, moi drodzy, na drzwiach synagog. Każdy, kto jest, kto wie, gdzie przebywa Jezus Galilejczyk, to, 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 winien od razu donieść to starszynie Rzym, żydowskiej pod karą wyrzucenia z synagogi. Więc Pan Jezus się jasno pyta nas, ależ nie wszyscy przyjmą to słowo. Ale czy to powód, aby je odrzucać? Aby tę prawdę odrzucać? Kiedy w dwa tysiące dwunastym roku szedłem do kardynała, Pan Jezus mi jasno powiedział: zezwalam ci iść, ale musisz się opowiedzieć po stronie prawdy, bo będą cię zmuszali, żebyś zamilkł, żebyś wycofał się ze słowa. Wyście byli szczęśliwi, że dialog, że z księdza zniosą suspensę. Pan Jezus powiedział tyle: nic nie wskuraj, ale idź na świadectwo dla nich. Więc polazłem dla was, którzyście chcieli dialogu, tolerancji i ugody. Byłaby, gdybym się wycofał ze wszystkiego. Teraz mnie też naciskacie. Każdy mój ruch muszę się z czegoś wycofać. Wy nie rozumiecie gry świata. Przyjdą tu na moje miejsce. Oni się muszą z czegoś wycofać.
Dzieci, brutalne życie, ale bezwzględne. A ja nie mam wyjścia, bo ja uwierzyłem Słowu. Rozumiecie? Ja uwierzyłem, że w Słowie jest Bóg. Nie mam żadnych obaw, czy umrę jako skazaniec. To nie ma na mnie żadnego wpływu. Uwierzyłem Bogu, bo tak jak dziś Bóg mówi, tak samo mówił do proroków Jeremiasza, Izajasza. Te same męki i te same gehenny przechodzili. Co wy chcecie? Skoro słowa samego Boga nie przyjęto, to co wy chcecie, żeby to słowo, które On do mnie mówi, w cudzysłowie moje przyjęli? Tylko garstka. Dlatego Bóg mówi jasno. Ale nie wszyscy ją przyjmą, tą prawdę, to słowo. Ale czy to powód, aby to słowo odrzucać? Czy prawdę odrzucać? Czy fakt, że wszyscy, nie wszyscy przyjmą Boga i będą zbawieni, jest powodem, aby Boga słowo odrzucać? Przecież Kościół wykonał manewr. Pozbyjmy się łaciny, pozbyjmy się sakrum, zróbmy wszystko, żeby to, co celebrujemy, było zrozumiałe, no i będą kościoły pełne. Osiągnęli ten cel. Całe narody się wyrzekły Boga. Całe stany społeczne. Dzisiaj nie wiem, czy mamy w Kościele Polskim dwa procent młodzieży wierzącej, która weszła w nurt Kościoła. Co to znaczy, Panie Staszku? Że po nas już śmierć. Stu ludzi nie utrzyma już żadnego kościoła w Polsce. Będą sami podchodzić do dymisji, będą wpadną na pomysł, trzeba to łączyć, sprzedawać. Nie uwierzyli Słowu, a skoro odrzucili Słowo, to stracili błogosławieństwo, pamiętajcie, moc kapłańską i powie po góralsku kasę. Bogu dzięki, że nasz Kościół w Polsce nie ma dotacji państwowych, że nie ma latyfundiów, które by go utrzymały. Nasze zakony polskie, te stare, wszystkie się chwieją, no bo mają tyle utrzymania, mają tyle dóbr odzyskali. Kapłani, żeby coś mieć, muszą robić. W Niemczech nie musi nic zrobić, ma pensję, czy w Austrii. Czy odprawi, czy nie odprawi, płynie pensja, kapujecie. Nikt go nie liczy z ilości spowiedzi, od mszy świętej, tylko ma stałą pensję wraz z latami, ona mu rośnie, rozumiecie? Tak zwane zjawisko wysłużonych lat, lat pracy.
To jest tylko pocieszające na ziemi, że jak ksiądz jest normalnym chłopem, no to musi kufrem ruszyć i głową, że trzeba coś zarobić. Fakt, że nie wszyscy przyjmą Boga i będą zbawieni, jest powodem, aby tego Boga odrzucać. Nie każę wam nawracać wszystkich i trafać do gustu każdego. Każę wam głosić prawdę, niezależnie od tego, czy słucha was mnóstwo, czy zaledwie garstka ludzi. W innym miejscu Pan powie, że waszym najistotniejszym celem jest wypełnienie mojej woli w swoim życiu. Dzisiaj dogada, dokłada, mamy głosić prawdę. Niezależnie od tego, czy nas słucha mnóstwo, czy zaledwie garstka. Mi wystarczyło dwunastu, abym ogłosił prawdę na krańcach ziemi. Dlatego Bóg nas tu zachęca i mówi, czyńcie prawość, nie zważając na względy ludzkie. Czyli bądźcie sprawiedliwi, czyści, święci, trzymajcie się prawdy. Teraz z ogromnym apelem do kapłanów zwraca się Pan Jezus, mówiąc: zalęknieni pasterze, pierzchający przed owcami, usłyszcie moje wezwanie. Do mojego kolegi rocznikowego dyrektor mówi: księże Antosiu, czemu ksiądz nie idzie na katechezę? Panie dyrektorze, jeszcze pięć minut, na pewno uciekną. Mamy taki stan dzisiaj duchowieństwa. Zlęknieni pasterze, pierzchający przed owcami. Jeszcze pięć minut. Nikt nie przyjdzie. Uciekną. Usłyszcie moje wołanie, czyli przyjmijcie moje słowa. Nawróćcie się. Słusznie służcie Panu waszemu Bo kiedy powróci, zapyta was o te wszystkie przetrzebione stada. Jeśli się pytacie o sukces Kościoła katolickiego na przestrzeni ostatnich kilku dekad, to wiecie, jaka odpowiedź jest? Przetrzebione stada. To jest jedyny widoczny sukces. Drodzy Państwo, muszę powiedzieć amen.